PiS otrzymał cios. Uniwersytet odpowiedział na propozycję partii. Prawo i Sprawiedliwość ogłosiło zamiar zorganizowania serii debat ze studentami pod nazwą Zmień nasze zdanie. Dotychczas jednak żadna uczelnia nie potwierdziła udziału, a, jak ustalił Onet, jedna z nich odrzuciła propozycję współorganizacji spotkania. Akcję ogłosił prezes PiS Jarosław Kaczyński, wskazując, że ma ona nawiązywać do działań Charlie'ego Kirka, związanego z ruchem Make America Great Again. Kirk prowadził w USA kampusowe dyskusje, mające przekonywać młodych do konserwatywnych poglądów. Wiceprezes PiS Patryk Jaki ujawnił, że partia skierowała pisma do najważniejszych kół naukowych na polskich uniwersytetach. PiS ruszył z nową akcją. Jest to odpowiedź uczelni. Według ustaleń Onetu jedynie Uniwersytet w Białymstoku potwierdził otrzymanie takiego zaproszenia. Rektor uczelni, profesor Mariusz Popławski, poinformował, że jedno z kół naukowych odmówiło organizacji spotkania. Koło, po zapoznaniu się z propozycją, zdecydowało, że nie podejmie się organizacji tego wydarzenia. Jest to autonomiczna decyzja organizacji studenckiej, podkreślił. Choć PiS zapewnia, że otrzymał zgody na przeprowadzenie debat, nie ujawniono dotąd, które uczelnie miały zostać zainteresowane projektem. Żadna z placówek, z którymi rozmawiał Onet, poza Uniwersytetem w Białymstoku nie potwierdziła nawet otrzymania pisma. Przedstawiciele kół naukowych z Warszawy i Wrocławia przekazali, że nie dostali żadnych zaproszeń ze strony PiS. Dodają, że gdyby takie pisma się pojawiły, decyzję konsultowaliby z władzami uczelni, aby uniknąć zarzutów o wprowadzanie polityki do środowiska akademickiego. Politycy PiS zapowiedzieli, że więcej szczegółów przedstawią podczas zbliżającej się konferencji prasowej. Uniwersytety nie wykluczają, że partia kierowała pisma wyłącznie do kół naukowych, pomijając oficjalne kanały takie jak rektoraty.